Witaj, piękny majowy poranku. Przyszłam do tego potężnego dębu, który okryty jest już liśćmi. Wygląda wspaniale. Tu młody kasztanowiec. Światło prześwituje przez liście. Jeszcze bardzo, bardzo zielone. Po prostu wspaniale. Ludzie korzystają z tego. Rozbiegane alejki. Rozspacerowane towarzystwo. Właśnie podąża taki szczęśliwiec. Można by zapytać, po co? Po co ludzie się tak męczą dla tej radości, jaką daje odpoczynek po tym zmęczeniu, dla tej radości, jaką daje potem wydolność organizmu. Warto się zmęczyć. Wiem coś na ten temat. A tu przyleciał jakiś piękny ptaszek, a może to kukułka, która by zakukała tutaj cudownie. Wczoraj też słyszałam kukułkę po południu. Wspaniale jest. Motto dzisiejszego dnia to ważne, co mnie otacza. Ważne, co mnie otacza. To buduje moje myślenie, moje samopoczucie, a w rezultacie moją kondycję, moje zdrowie, mój spokój, moje szczęście. Ważne, co mnie otacza. Świadomie mogę Wybierać te miejsca uważnie, skupiać się na nich, na tych, które są pięknem, które pozwala na równowagę, na spokój, na radość, na ukojenie smutku. Wielkie szczęście, że są takie miejsca. Ważne, co mnie otacza. Spokój, lekkość, światło. Przejdę tutaj troszeczkę w tę alejkę. Może zdążę, zanim słonko się schowa. Bo tak pięknie oświetliło tutaj pień tego drzewa. Cudownie to wygląda. Oczywiście chaszczowato już tutaj jest niestety. Ważne, co mnie otacza. W poszukiwaniu tych ważności trzeba się po prostu czasami udać w miejsce inne niż to, w którym mieszkamy, pracujemy. Ważne jest, co mnie otacza. Piękno tej przyrody, Roś, rozśpiewany las, kwitnąca jeszcze roślina pozwala odłożyć na później myśli smętne, smutne. Dobrze jest przyjść po takie chwile. To cudowne miejsce.
Ważne jest to, co mnie otacza. Brzęczenie jakiegoś trzmiela w krzaczorach. Ważne jest to, co mnie otacza. Spokój, lekkość, piękno przyrody, pięknego, spokojnego dnia, wypełnionego tą ważnością.